One. The only one.
Siemanko, Hubert z tej strony Suan. Ja właśnie siedzę sobie na naszym najnowszym produkcie, czyli takiej lekkiej e, łodzi składanej ratowniczej. A dlaczego warto e, skusić się na tą łódkę, czy w ogóle zainteresować się tą ofertą? Otóż dlatego, że jest to wersja e, wykonana z hypalonu, czyli tego mocniejszego materiału, który wytrzymuje dłużej w takich trudnych warunkach, w soli, w słońcu. Jest odporny również na jakieś tam oleje, benzynę, zabrudzenia i tak dalej. Jest to jednostka wyposażona w dodatkowe uchwyty, liny, żeby ratownicy mogli sobie tutaj w dwójkę poradzić z podjęciem e, topielca czy osoby poszkodowanej. Ma dodatkową linkę na dziobie. E, Ma też również piankę w środku E V A, która jest pianką antypoślizgową, jest z nią wyłożona cała podłoga, tak żeby ratownicy mogli sobie tutaj spokojnie na tej motorówce pływać i e, czynić to, co potrzeba aktualnie na akwenie. Są też uchwyty na nogi, tutaj można wsunąć nogę i ratownik nie wypadnie z motorówki. Jak wiadomo, na takich motorówkach prędkość e, osiąga się niebagatelną, dlatego te uchwyty są potrzebne. Jest zawór bezpieczeństwa, e, tak jak w przypadku większości tych łódek. No i tutaj mamy w przypadku tej łódki pawęż, czyli e, tutaj na rufie tą tylną ścianę. Jest ona wzmocniona, wykonana z aluminium, co ciekawe, nie z włókna szklanego, z aluminium. To aluminium jest bardziej odporne na właśnie czynniki zewnętrzne, na warunki atmosferyczne, na słoną wodę. E, tak więc mam nadzieję, że e, przekonałem Was tym krótkim filmikiem do tej łódki. Będziecie mogli ją gdzieś wkrótce przetestować. Jest to na razie prototyp, ale będziemy dalej ten produkt rozwijać, aż w końcu on trafi finalnie do sprzedaży. Mam nadzieję, że nastąpi to w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i do zobaczenia na akwenach w Polsce.
One. The only one.